A więc kolejne przygody w Dying Light 2 Bloody Ties. Więzy krwi. Ostatnio sobie te trzy próby, które były, <laughs> jak to spojrzeć na to trzeźwo, beznadziejne, nie? Były głupie jak but, ale przynajmniej były. Mamy nadzieję, że teraz wreszcie dojdziemy do tego Carnegie Hall, całego z głównego, tak tam gdzie jest to główne widowisko, nie? Więc zaraz zobaczmy, czy Boberek się odezwie.
Słyszysz mnie?
No.
Kogo? Ogar.
Ogar.
Ojciec Ciro. Mówiłem ci, żebyś się trzymał od niego z daleka.
Ciro, no.
Ciro sam podejmuje decyzję. Czego ode mnie chcesz?
Jest dorosły.
Przyjdź do chrzcielnicy. Będę tam czekać. Wszystko ci powiem.
Ja się spierdział, nie? <laughs> Ten dostał dzidą. Tego one-shotuje. Taki to jest oto początek. Zbierzmy jeszcze tylko te tkanki, jakieś tam próbki z gnoja i idziemy pogadać sobie z ojcem młodego. Tutaj pewnie, no martwi się pewnie o syna, no żeby on zginie, jednego stracił pewnie. To będą takie typowe dramaty ojcowskie pewnie, nie, że o, no dobra, to jeszcze sobie tego załatwię. No, unik, no taki unik jak skurwysyn, no. <laughs> No i to jest właśnie, to jest, dlatego Dying Light 2 jest chujowy, bo ta walka miała być taka fajna, rozbudowana, jest głupia po prostu. No stunlockują mnie i nic nie mogę zrobić, no. To jest idiotyczne. No, zaraz mnie zabiją jeszcze i tak to się skończy. Granat, no, gówno. No, uwalniam cię, stary, mam cię w dupie. <laughs> No tam jest jakiś chłop, dawaj łuk, dawaj łuk, mam go, to jest pała się przelała. No, dwa strzały i załatwione. I po co to było wszystko i po co? To jest chyba najgłupsza rzecz. W jedynce tak nie było, nie stunlockowali cię.
Ach, nie wierzę, że byłem tak blisko śmierci.
No ja nie wierzę, że cię uratowałem, stary, bo nie było warto, kompletnie. Zejdź mi z oczu, zejdź mi z oczu, bo nie wytrzymię. Nowa powtórka jest dłuższa, więcej rozwałki. Lubię rozwałkę. Szkoda, że nie ma opcji oczyszczania miasta z zombie kawałek po kawałku, bardziej dla chętnych opcji chronienia tego średnie. Myślę, że to jest niemożliwe, żeby było można wyczyścić całe miasto. To tak nawet takiego z logicznego punktu widzenia, tak jak to było w jedynce, ja zabiłem tamto miasto, myślę, że co najmniej 10 razy populację Polski wyrżnąłem w Haranie i to nic nie zmieniło i to nie powinno nic zmienić moim zdaniem. Takie może troszeczkę bardziej wpływ na to miasto, że faktycznie coś oczyścimy, jakiś budynek, myślę, że tak, to byłoby jak najbardziej okej, nie? Jakiś taki konkretny, na przykład ten domek cały oczyścimy i będzie tutaj bezpieczna strefa, jakiś tam koledzy się pojawią, coś takiego, to okej. Ale tak, żeby tam jakieś konkretne, na przykład tutaj ulice, nie, tak jak twórcy mówili, że zombie kontrolują ulicę i nic się nie da z tym zrobić.
Ludzie mają to w dupie po prostu, nie potrzebują ulic. O, znowu ten karabin. Ten w ogóle idzie. Dobra, wyłaź stąd, beka z was. To jak Ghost of Tsushima Mongołowie byli w stanie cię utrzymać w powietrzu ciągle strzelając z łuku, tak? O, no w Ghost of Tsushima też trzeba będzie zagrać na pewno. To jest świetny zmulacz, no, to czyszczenie mapy to musi być tak przyjemne. To musi być świetne.
Cholerni renegaci.
Taki asasyn, kurde, ale taki bardziej asasyński niż te nowe gówna, co wychodzą. To miasto to totalno, no w porównaniu do jedynki, nie wiem, to miasto z jedynki się czułem tak jak, nie wiem, wchodzisz do własnego mieszkania, do własnej piwnicy, tak się czułem w Haranie, a tutaj
Mogą kiedyś wysadzić zaporę i zalać całe miasto.
to jest jedno wielkie nieporozumienie. Co jest? Aha, ten zmarł, czy co?
Chciałeś mnie widzieć.
Pamiętasz Tatsuo?
No, Tatsuo, pamiętam go, zmarł pewnie. Nie żyje.
Nadal nie odzyskał przytomności.
A, uff.
Wiesz, kto mu to zrobił.
Aha.
Czacha.
No.
Nie chcę, żeby to samo spotkało Ciro.
Ciro sobie poradzi, Ciro nie dojdzie do finałów. No, <laughs> nie poradzi sobie, to jest gamoń.
Nie sądzę, żeby mógł dojść do finałów.
To ma mnie pocieszyć? Że po drodze złamie kark? Albo dostanie wstrząsu mózgu?
Ja? To ty jesteś jego ojcem.
Myślisz, że nie próbowałem? Gdyby mnie słuchał, nie byłoby go tu.
Może dlatego tak mu zależy.
W dupie mam, na czym mu zależy. Jest słaby. Nie nadaje się. Może jest szybki, ale głupi.
On tylko chce, żebyś był z niego dumny.
Kurde. No. Typowe rodzicielskie te.
Ja nie chcę być z niego dumny. Chcę, żeby żył! Chcę, żeby żył.
Powiedzmy, że się zgodzę. Konkretnie jak sobie to wyobrażasz?
Ciro dostał się do ostatecznych kwalifikacji do Carnegie Hall. Są na dachu Waterside Way. Zwycięzca jest tylko jeden. Chcę, żebyś tam poszedł i z nim wygrał.
Ha, a Ciro? A co z nim?
Nic. Ty wygrasz, on odpadnie. I więcej tam nie wróci. Wszyscy będą zadowoleni.
Coś w tym jest, zastanowię się.
Jaki plan? <laughs> Coś w tym jest. Coś w tym jest.
Jeśli uważasz go za przyjaciela, nie daj mu umrzeć.
<laughs> Co?
Idź. Jutro po zmierzchu. Na dachu Waterside Way w Central Loop. Walcz, Tatsuo. Walcz, staruszku, wyjdziesz z tego.
Nie rozmawiam.
Tak. To są te problemy. To są te problemy psychiczne. Jest tak głupie. Jest taka bzdura. Masz mało zdrowia, ulecz się. No lekarzu, ulecz się sam. Na szczęście mam super apteczki. Aj, takie to są problemy, no z tym ojciec kocha syna, ale tego, boję, czy ja go lubię, bo ten jeśli go lubi, jeśli uważasz go za... Aha, to jest w ogóle po drugiej stronie miasta, jo? Tak, można, na szczęście mam tutaj blokowaną szybką podróż. Się teleportujemy, no, więc na pewno jakby, nie wiem, czy jeszcze uważam go za przyjaciela, na pewno uważam go za jako pajaca, ale no kurde, chyba nie chcę mu dać zginąć, jeśli będzie wybór. Właśnie ciekawe, czy w tym DLC są wybory. Horror, horror przyszła, gdzie paliwo idzie <laughs> Usowa. Tak, tak. Dum, dum, dum. Fajna muza chociaż tutaj gra.
Aiden, to znowu ja, stary.
No.
Zgadnij, kto dostał zaproszenie na ostatnią próbę. Najwyraźniej muszę walczyć z kolejnym frajerem na jakimś dachu.
To pewnie my będziemy. I my będziemy musieli go pokonać w taki sposób, żeby nie dać mu umrzeć. A zaraz jeszcze przesunę wam kamerę jeszcze trochę jednak niżej, bo tu faktycznie mogą być jakieś questy czy coś tam się wyświetlać. A nawet niech będzie tutaj. Niech tam macie, będziecie widzieć teraz już wszystko. Będzie wybór, no oby nie, oby nie, bo ten wybór...
To nie wszystko. Sama szefowa Carnegie Hall chce to obejrzeć.
O.
Wiesz, co to znaczy? Na pewniaka wystąpię w zawodach.
Że zginiesz?
Ani się obejrzysz, a skopię czaszę dupsko.
Aha.
Tak czy siak, daj znać, co z twoim zaproszeniem. Na bank też je otrzymasz.
Stary. Oni pewnie specjalnie go zaprosili, bo chcą go zabić, że zabili jego brata. Ojciec już nie walczy, więc nie można mu nic zrobić, ale że młody jest głupi, to pewnie będą chcieli dlatego specjalnie go zaprosili tylko po to, żeby go zabić. To byłby dobry zwrot akcji, co o tym myślicie? To dobry plan? Czy mam tego, czy mówię głupoty? Ja bym, gdybym pisał fabułę do tego, to bym tak zrobił. No, takie wspinaczka. No, jest jakiś dywanik nawet czerwony. O, jest rzut tutaj jest. Fajnie, dzięki. Otworzymy go sobie jeszcze.
Może masz rację, brzmi sens. No to byłoby takie typowe właśnie z cyklu napisane na 5 minut na kolanie fabuła, nie? To by pasowało. Sprzęt wojskowy zebrany. No to są oczywiście sprzęt wojskowy, jakby ktoś tutaj na szybko nie wiedział. To jest do ulepszania naszego tego tutaj, o. Na przykład paralotni, tylko nie pamiętam, gdzie się patrzyło, ile ma się. A tutaj chyba, tak? Ile mam tego sprzętu? Gdzieś mi to napisze? I hajs? Nie, to jest do wytwarzania. Kurde, nie pamiętam nawet, gdzie to się sprawdzało, ile mam tego sprzętu. Nawet cukierki mam jakieś. What the fuck? Przedmioty kolekcjonerskie to też nie to. To nie tu. A, jeszcze brakuje dosłownie odrobiny expa, żeby mieć maksimum walki. Plecak? O, plecak właśnie, mam 2 T, a potrzeba chyba jeszcze jednego, żeby ulepszyć paralotnię. Co kto wie, może w trakcie gameplayu nawet się uda, to byłoby dobre. To jest plan prawdziwego złola. Oho, uwaga, wiedźmińskie zmysły.
Co to?
No. Głośniki, dzidy. Weźmy dzidę. Można usiąść, poczekać. Tam jest jakiś z tego domek, tu gówno jest. No dobra, no poczekajmy. No. Przyjdzie może ta prezes, pani prezes Astrid, czy jak ona ma. Zobaczymy. <laughs> Boberek przyjdzie.
Co ty tu robisz?
O.
Nie gadaj, że przysłał cię mój stary.
Tak, gadaliśmy, ale...
Będziemy walkę. No.
Ja pierdolę! Niewiarygodne!
<laughs> Dzieci z...
I ty go posłuchałeś?
Chciał, żebym cię powstrzymał.
Nieważne. I tak będę lepszy. Czyli jednak.
Widzicie, on...
Fajnie się gadało, ale koniec sentymentów. Godzina prawdy.
Fajna muzyka, ale widzieliście, on w ustach ma tak, jakby coś mu tam świeciło. Coś oświetlenie jest dziwnie tutaj zrobione. Tutaj nawet okej go oświetla, może nie jest to rewolucyjne, ale w mordzie mu coś świeciło. Jaka muzyka, jaka smutna. Wycofaj się.
Jeszcze się możesz wycofać.
Proszę cię.
Ta, jasne. Tylko dlaczego miałbym to zrobić?
Twój ojciec się martwi, no.
Twój ojciec się martwi. Boi się.
I dobrze. Pieprzyć mojego ojca.
Nie, nie, nie.
Ale... Posłuchaj.
Pieprzyć go, słyszysz? Ciągle tylko powtarza, to nie dla ciebie, nie masz warunków. Zaraz mu pokażę, jakie mam warunki.
Ale muza zajebista.
W końcu pomszczę mojego brata, te gnoje muszą za to zapłacić.
Będzie. Bad end.
Kandydaci! Za chwilę będziecie mieli okazję pokazać, czy nadajecie się do turnieju w Carnegie Hall. Zasada jest jedna. Ostatni na dachu wygrywa.
No i
Zaczynamy imprezę! A do imprezy potrzebna jest głośna muzyka, mam rację?
będę się z nim bić, czy co?
Jak wszyscy wiemy, nie każdy to lubi.
Czy przyjdą lumpy?
Za chwilę wpadną Skurwieni sąsiedzi!
Kurwa. Nadchodzą.
Aha, zombiaki, to?
Wyglądają na wkurwionych. Lepiej poszukajcie porządnej broni!
Szybko, łap!
O, jednak pomagamy sobie, tak? Dali mi pałkę. No ale gdyby dało się go tu zabić, to byłoby taka beka. No ale nie da się, dobra, i co? Zaraz... Jak on się tu pojawił? Nie wiadomo. Tam na górze coś jest.
Pierwsza krew! Zabiłem jednego!
A, przetrwać mamy 4 minuty.
W mordę! Drugiego też!
Chyba wypadłem. Chyba wypadłem. Dobra. <laughs> Nie, muszę znowu z nim pogadać, dlaczego oni mi to robią. I tu nie ma lutu, czyli zespawnuje się dopiero w trakcie walki. Nie, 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 Dying Light. Dying Light. Nie, nie. <laughs> I znowu ta muzyczka.
Co ty?
A, wycofaj się. A, na, na, na. A, o, teraz lepiej wyszło. Uju. Jak wyleciał. Zaraz spróbujemy zobaczyć, co tam jest. Oni wyłażą tu w ogóle z dupy.
Pierwsza krew! Zabiłem jednego! W mordę! Drugiego też!
Chyba że nie da się tam.
Dwóch kolejnych z głowy!
Apteczki przylepione do tego. Ła, ła, ła. Mołotow.
Zdychajcie, gnidy!
A co gdyby tak... <laughs> Otworzył klapę pode mną. Dzida, dawaj dzidę. Gdzie jest dzida? Dzida mudzina, albo tu, pana to. <laughs> I ciebie też. Nie, nie w tę stronę, ale dobra. No a ty? Pana to. O, no, no, no.
Sytuacja opanowana.
Aiden!
Sytuacja opanowana.
Żyje?
Gdzie jesteś?
Nie wiem! Wyłażą z każdej strony!
Wyłażą z dupy.
Ale co to? Zbliża się kolejna fala!
Tylko nie kolejna fala.
Ach, cholera! Basta!
Nie. A ich tu dużo. No, o, strzelający nawet, kurde, no faktycznie, trochę ich tu przywaliło. Ła.
Tylko nie daj się otoczyć!
A gdybym tak się cały czas bujał? Tam jest strzelajek.
Ciągle walczy?
Uuu, wiedźma jeszcze, zaraz, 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 bo tu się robi tak faktycznie.
Kurwa, przestałem liczyć!
Kurde, gdybyście mi dali tylko. Dobra, czas użycia apteczuni. No, full HP to mi leczy, to chociaż tyle. Ale ty, gnoju.
Ale lipa!
Drz. Nie wiem, co mnie bije na litość boską.
Poważnie, nadchodzą z każdej strony!
To prawda, to prawda, jest <laughs> ich dużo. Trzeba chyba ich poczytować. Pę, pę. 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 Wiedźma tu jest nawet.
Aiden, jesteś tam? Tylko nie to!
Jestem, jestem młody, nie martw się. Nie mogę go uderzyć. Jest ich tu za dużo, żeby walczyć z nimi w normalny sposób. Ech, ten, kto wymyślał tę misję, to naprawdę powinien dostać podwyżkę co najmniej. Mołotow, który pewnie gówno mu zrobi. No, bardzo dużo bije, nie? Wielki Mołotow. To, co mnie najbardziej chyba Kurwa, otóż ma to. A tu jest ta właśnie, Menelika, nie? O właśnie. Czyli panią już możemy pożegnać. O, pan też już wyleciał. Jeszcze 30 sekund.
Ej, coś się daje! Ej, puszczajcie! Aiden, uważaj! To pułapka! Mój nadaj!
Jaka pułapka? No, pułapka! <laughs> O czym ja mówiłem? O czym ja mówiłem? Nie mogę was na razie czytać, bo jest zbyt duża rzeźnia.
3 sekundy. Dobra, ile się tak tego... Ma słabo jakość streama, bo internet. Tam było z 4 minuty musiałem się chować, czy coś takiego. Boże, kto tam nawala w tym?
Mamy zwycięzcę!
Co do...
Do zobaczenia w Carnegie Hall!
Ja wygrałem, ale...
Dopiero początek naszej wielkiej przygody.
No...
Nie licząc tych, dla których właśnie się skończyła.
Czyli nie wszyscy wygrali, ale tamtego porwali chyba.
Ciro?
No właśnie, to była zasadzka jak chuj.
Ciro, słyszysz mnie?
<laughs> Skąd ja to wiedziałem? Powiedzcie mi, skąd ja to wiedziałem?
Aiden, zrobiłeś to, o co cię prosiłem?
No...
Nie.
Jak to? Co? Co z nim?
Nie wiem. Szukam go.
Biegnę tam. Mów, jak tylko go znajdziesz.
Złapali gamonia, no złapali, kurde, co tu się odwala w ogóle? Co? Jak to? <laughs> No, to jest taka bzdura. Naprawdę, ci ludzie nic nie ogarniają, nic. Ja to już idąc tutaj wyczułem na kilometr, że to jest jakaś zasadzka. Kto normalny dałby takiemu debilowi wystąpić w takim turnieju, nie? No przecież to jasne, że chcieli się zemścić na ojcu pewnie. Nie, i co, został po nim? Nie, kapelusz Alfonsa. O! Nowa muzyka chyba.
Znalazłem jego kapelusz.
A Ciro?
Ani śladu.
Nie ma.
Jest też krew. Dużo.
O cholera! Zaraz tam będę!
Oho, stary się wkurzył chyba. Ale w ogóle byliśmy na tamtym dachu, nagle ten Ciro był tutaj. Nie, nie, to jest naprawdę, nie można o tym myśleć, chociaż mamy pojemniczek. No wiesz, nikt <laughs> nikt nie ma, no to nie trzeba mieć nosa, to wystarczy mieć, kurde, chociaż co najmniej 2 IQ, naprawdę. Nic więcej nie trzeba. Tylko 2 IQ i wystarczy. Dobra, ile to zadaje obrażeń? 300, 400, 350 mniej więcej, czyli wszystko, co ma około 300, powinienem wypieprzyć. Młotek 300, won, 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 wek. Los, los, los. Co? 160? Co to za gówna? Skąd ja w ogóle to mam tutaj? To jakiś totalny, totalny szmelc. Po co mi ten? A ekwipunek jeszcze właśnie, tu maski, jakieś takie gówna. Też by przydałoby się to kiedyś sprzedać wreszcie. <laughs> Wyrzuciło się wszystko. A, spodnie, tak? Czyli mam za dużo spodni. Spodnie mają swój własny, osobny ekwipunek chyba, tak? Ja w ogóle noszę jakieś niebieskie spodnie, tylko nie wiem dlaczego tak na dobrą sprawę. To tak, pozbędziemy się chyba tego i spróbujemy tego się pozbyć.
Ktoś chce legendarne artefaktyczne bronie? Trochę mam tego dużo. No, jeśli ktoś się zgłosi, piszcie mi na maila. Mogę wam dać. Odszukaj Ciro. Dobra, uwaga. James, tego jak to się zwie. Wiedźmińskie zmysły. Ten głąb ma chyba 0 IQ. No, nie, tu każdy ma 0 IQ. Nawet nasz bohater. Tylko ja tutaj jestem teoretycznie myślącą istotą. Ale też nie do końca, nie zawsze. Co to? Jakiś nowy lump w masce. Nie było chyba czegoś takiego <laughs> skup złą. No i co? Animacja prawie jak z jedynki.
To człowiek Astrid.
Przybył.
Astrid?
<laughs> Pojawił się znikąd. Ledwo cię widać, stary, jest tak ciemno.
To ona wymyśliła turniej i miejskie próby. Rządzi całą Carnage Hall.
A.
Myślisz, że to ma związek z Ciro?
To jedyny ślad, jaki mamy.
No kurwa.
Wygrałeś wstęp na turniej. Może uda ci się czegoś dowiedzieć.
Nie możesz sam? Podobno byłeś tam gwiazdą.
Proszę cię, pomóż mi. Powiedzmy, że Astrid i ja nie rozstaliśmy się w zgodzie.
No, kochali się pewnie i... Jak menel, no.
Jednego syna już straciłem. Nie mogę stracić drugiego. Słyszysz?
No ja wiem, ale gdybyś chociaż trochę...
Okej, postaram się.
Gdybyś chociaż trochę pomyślał.
Zostanę tu i wypytam świadków. Może ktoś widział coś więcej. Ty spróbuj w Carnage Hall. Zrobisz to?
Zrobię, stary.
Okej.
Nie martw się, uratuję twojego syna, idiotę i ciebie tak naprawdę głupka, który...
A, i Aiden, powodzenia.
No.
I dzięki.
Dzięki.
Podziękujesz, jak go znajdziemy.
Gdzie to jest? Na drugim końcu tego. Jedziemy. Rozkładam.
Aiden, dobra robota. Teraz pora na główną atrakcję. Do zobaczenia w Carnage Hall.
Nie wiem, jak ja tak wylądowałem, to po pierwsze. Nie wiem dalej, kim jest nieznajomy. To jest może jakaś nowość, bo faktycznie myślałem, że to ten Ciri, męska wersja Ciri, jak ktoś tu dobrze zaznaczył właśnie. Ciro, kurde, jakiś Cyceron, czy inny jakiś wieśniak. Tego myślałem, że to on był tym nieznajomym, a to jest jakiś jeszcze ktoś nieznajomy. Ale no to, że chłop jak Menel wygląda, to jest taka prawda. Nie wiem, naprawdę oni już nie potrafią wymyśleć jakoś fajnie wyglądającej postaci. Dali mu czerwoną czapkę. Dobrze, że nie niebieską, bo jeszcze z Icy Tower by go pomylili. Jakiś śmierdzący sweter żula. Naprawdę ci ludzie nie mają ubrań? Nie wierzę w to. Nie rozumiem. I on był mistrzem? Mistrzem, kurde, żulerstwa chyba. A tam jeszcze zaraz, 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 zaraz.
Dziennik. Udaj się do miejsca spotkania, rozkaz... Aha, bo to jest jakieś poboczniaki, dlatego myślałem, że tam coś jest. No właśnie, zanieś rozkazy. To jest jakiś quest główny normalnie z gierki, ale nie z dodatku. O, tutaj. Pamiętajcie, jeśli ktoś chciał jakieś legendarne bronie, zawsze odwiedzajcie te kontenery. Kliknijcie Q, żeby to wykryć i patrzcie teraz. Ja tu wchodzę i tu są free loot, nie? O. Tu leży na przykład jakiś tego co? Wypaśniak. Darmowe tego. Tutaj jeszcze zamek otworzymy sobie. Papa Smurf. Papa Żul. No, mistrz oczywiście zamkowania znowu w akcji. Zaraz będziemy. No co powie Astrid? No pewnie powie, że kurde, no zabijemy młodego i... O, uwaga, co powie Astrid? Niech zgadnę. Że powie coś z cyklu jak wygrasz na arenie, to uwolnimy młodego, ale do tego czasu my go zabijemy. Ha, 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 jestem bardzo zła. Niech zgadnę. No tak po prostu, tak? Ludziki, nie macie ze mną problemu, że nagle wam się gościu wślizgnął tutaj.
Aiden, pielgrzym. Wygrałem wstęp na turniej.
Wiemy, kim jesteś, załóż to i jedziemy. Właź, jak będziesz gotowy. Czeka cię niezła jazda.
O! Czyżby miała być odblokowana jakaś nowa ta? Nowa mapka? Ciekawe. Zabierają mnie samochodem. A trzeba przytrzymać. Uuu, udasz się do Carnegie Hall. To jest nowość totalna w tym dodatku. Nie było czegoś takiego. Czyli nowa lokacja totalnie. Może nowa mapka nawet. A już myślałem, że się od razu przeteleportowałem. Co powie Asterix, tak? Astry. Opel Astra. Nie wiem, że jadą. No może nie teraz, ale pewnie i tak gdzieś tam to się zdarzy. No właśnie, działające auto, czyli ci najlepiej, najwyżej ustawieni mają auta działające, to by jest potwierdzone. Oho, jaka scenka. To się postarali. Carnage.
Ile czasu mu dajesz?
Temu? Może ze dwie walki, nie więcej. <laughs>
<laughs> O, czyli tu jest cała śmietanka, tak? Sławny Carnegie Hall. Zaraz zobaczymy, czy mapę można tu odpalić, czy jak to wygląda. Kurde, no wejście nie najgorsze, no. Przyjechał sobie nasz żulik.
Jeśli tym razem nie wygram,
Wejdź do amfiteatru, dostałem Achika. Zobaczmy mapa. No, jest cała nowa mapa, ale jak widać nie jest to raczej... A, tutaj są pewnie jakieś walki będą i tak dalej. Ciekawe, gdzie to się znajduje. Specjalnie gnoje nie pokazują. A, no to fajne tego.
Aiden, to ja.
No jeszcze ostatnie tego.
Obserwuję cię, ale nie możemy się spotkać.
Dawniej zawody w
Aha.
Jeszcze nie teraz.
Carnegie Hall to był sport. Teraz to jatka.
To dla twojego bezpieczeństwa.
I mojego. Skup się na walkach. Im bardziej rozpoznawalny będziesz, tym większa szansa na wyeliminowanie zagrożenia dla miasta. Musisz piąć się w hierarchii, aż będziesz mógł walczyć z tym, który stoi za planowanym atakiem.
Cieszę się, że nie przegrałam tak bardzo jak ty.
Z czachą.
Lepiej tak, niż przegrać spodnie, jak ty w zeszłym miesiącu.
A, i to tyle.
Gdybyś
No dobra, no to tutaj sobie zrobimy cięciunio, czyli ciągle ten nieznajomy, to czyli tak, nieznajomy nam powiedział o tym właśnie, że ktoś tam planował ten atak jakimiś sterydami na miasto, chemikalia roztagować, żeby wszyscy wpadli w szał i ogólnie byli maszynkami do zabijania. Teraz okazało się, że jest to Czacha i musimy go powstrzymać, ale kim jest nieznajomy? No ja bym stawiał pewnie, że może ten brat, który zginął, ale go jednak nie zabili i teraz, bo on próbował tak naprawdę na przykład powstrzymać ten plan. Nie wiem, mam nadzieję, że zostanę, pozytywnie się rozczaruję. Dobra, w następnym odcinku na pewno już wejdziemy do Carnegie Hall, a tymczasem dziękuję za uwagę, drodzy widzowie, i do następnego. Hej!